Cześć, widzowie. Dzisiaj ogólnie gramy w Brawl Stars. Niedługo mi się jakby odblokowała mi się legendarna gwiazdka. Patrzcie, tutaj ta gwiazdka z siódemki nie, ta gwiazdka z piątki wydropiła, bo z siódemki, z piątki wydropiła mi legendarny Star Drop. Jakby to się stało tak. Otworzyłem Star Dropa, miałem mityczne. Nic ciekawego, tam mityczne to tam może się wydropić nowa postać, ale nie musi. Ej, drugi raz mityczny. Trzeci raz. I uwaga! Legendary! I legendarny mi wpadł. No i mi wpadł legendarny. Nie uwierzycie, Co się mi z niego wydropiło. Jezus, no nie, rozwalił mnie. Fajnie jakby Sandy miał 3 star powery. Jo, bogom. Mat Stars. Ej, no nie. Ej, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Hop, hop. Nie, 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 nie. Mnie nie mogą zastrzelić. Dobra. Oła, oła. Ej, nie. Hop, hop. Ej, nie. Mogą kruki wszyscy. Jezus, dobra. Hop, pójdź do diabła. Dobra. O, o, dobra. Jezus, let's go, let's go, let's go. Yes. I patrzcie w ogóle, co mi się wydropiło z tego legendarnego Stardropa. Wiem, że pewnie większość nie uwierzy. Właśnie jest oferta. Wbijajcie na Brawla i zbierajcie na Lariego i Loriego nową postać. Bardzo OP. Co mi się wydropiło z tego? Gdzie on jest? Ja mam hiperdozowanie. Super. To się myślałem. Kurde, O, pięknie. Bella mam teraz na siódmej. Spróbujmy sobie zagrać na łowcach, czy na... Może na łowcach tam. Zadanko mam przeciwników. A! To może lepiej ta mapka, bo 6 zabójstw i wygram. A i tak mi się nie zrobi takie... Ej, co on to... Co? Ej, co to mu się ładuje? Ja spróbuję mieć to całe naładowane. Ja się ukryję, żebym miał to całe naładowane. Larry i Lori? Ej. To chyba zależy, jakie ciasto to zostało. Ja szczerze nie wiem, co to znaczy. Pa, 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 pa. Ej, ale on bardzo dużo zadaje. Aha, to jest pewnie... To się mocno zadaje. A. <laughs> Ej, go wybuchłem. Ej, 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 ej. Dobra. Jo! Ale plecik, ale plecik. Nie no. Nie no, i zmarnowałem ulta. Ja nie mogę. Próbuję mieć bardzo dużo. To chyba zależy. Ej, tak, to wtedy jestem chyba szybszy. Czekajcie. Chyba wtedy jestem szybszy. Jestem pewien, ale chyba... No nie no. Rozwalili mnie widzowie. Kurde. No przegramy to. Nie. Kurczę, szkoda. Nie wybrali żadnego Power Cube'a. Albo żadnego nawet. Ale dużo straciłem, naprawdę. Dobra, Karaś i Anana. Dobra, widzowie, ktoś do mnie dołączył. Karaś. Okej, Karaś.
Nie. Teraz ja dodaj do znajomych. I Leon. Nie, Byron może u niego też nie. Ej, Perla też ma. Karaś, kurde, bym chciał bardzo. Ej, no, odłączył się, no. Co? Widzowie, Larry, Lori, Larry, Lori. Był tam Larry i Lori. Larry i Lori. Co się tu dzieje? Ej, nie, nie, nie. Ej, nie! Mocne spalone więcej zadają. Czekajcie, nie, nie, muszę to sprawdzić. Ej, no więcej zadały! O stówę, o stówę, o stówę. Dobra. Siema. No nie, rozwalmy. Ale Larry i Lori jest bardzo dobry. Nie dziwię się, że mnie rozwalił. Pa, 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 mam ulta. Bój się. Ej, no, teraz mało zadałem. Dobra, to zależy, jak mocno są ciastka przypieczone. Ej, to na łatwości. Pum. O, dobra. Mam mało przypieczone ciasteczka. Dobra, boję się. To jest ryzyk fizyk. Nie. Zepsułem? Nie. Dobra, łatwo. Jeszcze mu spiekłem. Dobra, łatwo. O, dobra, łatwo. Wygrana. O. Dobra, tak, módlmy się, żeby był jakiś dobry. Rzadkie. Tak jak zawsze. Muszę podalać rzadkie. Dobra. Teraz będzie taka nagroda. Ciekawe, czy tak to będzie odblokował Lariego i Loriego. W sumie tak. Dobra. Teraz sobie pogram na solo.
I za chwilę będę nagrywał kolejny odcinek. No nie. Co? Ile? Już coraz więcej osób go ma, muszę się bardzo pospieszyć. Jeszcze jutrzejsze zadanie może będę go miał. Albo po jutrzejsze. Jakaś B, dobra. Dobra, B, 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 dobra. O nie, o nie, o, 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 o. No no pa. Pum. Dobra, widzowie. Teraz trzeba ten. Co? Lori, lori, lari, lori, lari. Co? Widzicie to? No tylko przeżyłem Lori, Lori. Wow. Lori i Lori są za OP. Jak ja będę ich miał, to ja będę Boję się na wszystkim grać, bo może być tak, że tylko ja będę Perlem, a wszyscy będą Lari i Lori. No. I dlatego boję się grać. Dobra, Estonia. Na szczęście Pearl też jest dobry na blisko, tak jak Tara. Dobra, już są małe wypieczone. Wypieczone. O nie, o nie. Znowu mnie atakuje. No podaj nic. Nie. Nie. Dobra, uciekam. Uciekam, nie ma co ryzykować. Ja pierdzielę. Ale ryzyko, ja myślałem, że ja jestem tym Megiem. Oła, oła, oła. Ej, nie no.
Ej, nie. Co? Ja przecież zabiję jednego sama. To nie może być ten sam. No sam sam. Ej no. On ma 10 tysięcy HP. No. Mi tylko ładujesz ciasteczka. Myślisz, że ja cię nie widzę? Ja mam mniej powercubów od ciebie. E? E? No chodź tu. Dobra, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie i nała.